Drodzy pracownicy, studenci, doktoranci Uniwersytetu Śląskiego, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałem w imieniu władz Uniwersytetu Śląskiego życzyć Wam wszystkiego najlepszego, zdrowych, szczęśliwych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. To są święta wyjątkowe w tradycji polskiej, te, gdzie wokół jednego stołu spotykają się osoby sobie najbliższe, ale także ten czas, kiedy myślimy o wszystkich tych potrzebujących, zatem tradycyjnie zostawiamy jedno miejsce przy stole dla osoby, która mogłaby z nami chcieć spędzić Wigilię. Ta troska o nas wszystkich i o tych potrzebujących wszystkim nam przyświeca w czasie nie tylko świąt Bożego Narodzenia, ale każdego dnia, w każdym roku.
Chrystus się rodzi, Chrystus nas oswobodzi.